Self-adwokaci rozwijają się, ponieważ mają do tego warunki. Krystyna Mrugalska, prezes honorowa PSONI. Gdyby nie ruch rodziców, z którego powstało Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, self-adwokatura nie mogłaby się rozwinąć. Cała działalność PSONI, od edukacji, przez rehabilitację małych dzieci, do warsztatów terapii zajęciowej, przygotowywała osoby z niepełnosprawnością intelektualną do self-adwokatury, zarówno pod względem psychicznym, jak i doświadczenia społecznego. Przypominam sobie zdjęcie z pierwszych warsztatów dla self-adwokatów w Łucznicy. Ukazało się na okładce naszego pisma Społeczeństwo dla Wszystkich. Pamiętam te emocje, gdy robiłam te fotografie. To były dorosłe osoby z niepełnosprawnością intelektualną, społecznie już nieco przygotowane do działania. Były przecież uczestnikami warsztatów terapii zajęciowej. Self-adwokatura była dla nich nowością, ale bardzo szybko zrozumieli istotę sprawy. Stowarzyszenie powstało w 1963 roku. Zaczęło się od niewielkiej grupki rodziców. Państwo Ewa i Roman Garliccy, Teresa Dłuska i ja. Zastanawialiśmy się, co możemy zrobić dla naszych dzieci z niepełnosprawnością intelektualną. Nawiązaliśmy współpracę z dziennikarzami z różnych miast w Polsce. Joanna Horodecka z Życia Warszawy bardzo się zaangażowała. Wiernie nam towarzyszyła, opisywała wszystkie nasze akcje. Rodzice, którzy przeczytali te artykuły, zaczęli się do nas zgłaszać. Oczekiwali, że się spotkamy. Pierwsze takie spotkanie odbyło się w Warszawie w czerwcu 1963 roku. Przybyło około 300 osób. To było coś niezwykłego. Niepełnosprawność intelektualna była wstydliwym tematem. Wcale nie było oczywiste, że ludzie będą się przyznawać, że mają takie dziecko. Wtedy mówiło się niedorozwój umysłowy, co samo w sobie było złą nazwą. Za przyczynę niepełnosprawności uważano głównie alkoholizm i choroby weneryczne, więc rodzice bardzo się wstydzili. Ale zaczęły się tworzyć małe grupki w kilku miastach. Najpierw to było kilkanaście osób, później coraz więcej. W niedługim czasie mieliśmy 7 kół w największych miastach Polski. Katowicach, Krakowie, Łodzi, Warszawie, Poznaniu, Gdańsku i Częstochowie. Pierwszym zadaniem było zapewnienie naszym dzieciom dostępu do edukacji. Było dla nas oczywiste, że młodzi ludzie powinni się uczyć. Pierwszy ośrodek powstał w Warszawie. Nazwaliśmy go Szkołą Życia. Zgodę na ten eksperyment w kuratorium wywalczyli państwo Garliccy. Jak dzisiaj o tym myślę, to jestem zdumiona, że tak szybko zgodzono się na nasz pomysł.
To przecież była wielka niewiadoma. Nikt nie mógł przewidzieć, jaki będzie efekt. Zdobyliśmy zgodę na utworzenie kilku grup w budynku, gdzie wcześniej była prowadzona produkcja rolna. Obiekt był w strasznym stanie. Rodzice odnawiali podłogę, szorowali stare meble, bo nie mieliśmy innych. Tak powstała pierwsza szkoła życia, eksperymentalna państwowa szkoła podstawowa dla dzieci głębiej upośledzonych. Rodzice z innych miast dzwonili i pytali, jak to zrobiliśmy. Podpowiadaliśmy, do jakiego urzędnika pójść, co powiedzieć, czego żądać. I w ten sposób udało się utworzyć pierwsze grupy tej superspecjalnej szkoły. Bo w tamtym czasie funkcjonowały wyłącznie szkoły dla dzieci lekko upośledzonych, tak się o nich mówiło. Dzięki nam wprowadzona została nowa forma edukacyjna. Zaczęło się kształtować przekonanie, że te okropne dzieci jednak mogą się uczyć. Oczywiście nie miał kto prowadzić tych lekcji, bo nauczyciele byli przygotowani wyłącznie do pracy z dziećmi z lekką niepełnosprawnością. Ale znalazły się dwie czy trzy nauczycielki, które zaczęły wypracowywać swoje metody nauczania. Medycyna nie rozpoznawała wtedy niepełnosprawności intelektualnej na wczesnym etapie. Kiedy u dziecka zdiagnozowano zespół Downa, lekarze mówili: niech pani nie kupuje wózeczka, te dzieci szybko umierają. W związku z tym rzadko mieliśmy do czynienia z rodzicami nastawionymi na pracę z malutkim dzieckiem. Na szczęście byli i tacy, którzy widzieli sens takiego wspierania. W 1970 roku zaczęliśmy formę wczesnej interwencji. W centrum zainteresowania znalazły się najmniejsze dzieci. Najpierw były to turnusy maluchów z matkami w budynku Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. Przez 2 tygodnie do ich dyspozycji był wielospecjalistyczny zespół. Lekarz psychiatra, lekarz neurolog, psycholog, fizjoterapeuta, logopeda oraz ja, jako pedagog i kierownik. Tak się pojawiła wczesna interwencja. To rozwiązanie utwierdziło nas w przekonaniu, że pracę z dzieckiem z niepełnosprawnością trzeba zaczynać jak najwcześniej. Zaczęliśmy od edukacji. Później pojawiła się wczesna interwencja. Następnie punkty aktywizacji dla osób z głęboką niepełnosprawnością. To w ogóle była nowość, bo osoby głęboko, na ogół wielorako niepełnosprawne intelektualnie, były zupełnie wykluczone z wszelkiego oddziaływania. Wiem, o czym mówię, ponieważ mój syn był właśnie w takiej sytuacji. Te zespoły aktywizacji dla osób z głęboką niepełnosprawnością kształtowały nowy paradygmat, czyli nowy wzór myślenia o osobach, które wcześniej uważało się za skreślone. Następnie wywalczyliśmy powstanie warsztatów terapii zajęciowej, a później zakładów aktywności zawodowej jako miejsca pracy.
Wszystko było oparte na nowych pomysłach i trudnej walce o pieniądze. Każda z tych form miała inne źródła finansowania. Trzeba było też wywalczyć podstawę prawną, żeby te rozwiązania weszły do systemu, a nie żeby funkcjonowały w wyjątkowych okolicznościach. I ta młodzież stała się aktywna. Chodziła do szkoły, do warsztatów terapii zajęciowej, miała swoje życie społeczne. Okazało się, że są gotowi robić coś pożytecznego. Takie podejście stało się powszechnym sposobem myślenia. Teraz problemem jest mieszkalnictwo. Starsi rodzice przychodzą do nas i pytają, co się stanie z moim synem, gdy umrę? To trudne wyzwanie. W grę wchodzą pieniądze i polityka mieszkaniowa. Oczywiście, że w Polsce obowiązuje konwencja ONZ o prawach osób niepełnosprawnych. Mamy zbiór praw, które powinny być respektowane, a nie są. Konwencja mówi nie tylko o dostępie do edukacji i likwidacji barier architektonicznych, ale również o równouprawnieniu we wszystkich dziedzinach życia, także w dostępie do mieszkalnictwa. I wreszcie mamy selfadwokaturę, czyli dorosłe osoby, które przeszły kolejne etapy edukacji, pracują i są gotowe, żeby znaleźć się w społeczeństwie. One mają wizję swojego życia. Nie mam wątpliwości, że gdyby nie rodzice, to tego wszystkiego by nie było. Może jako państwo dopiero zaczynalibyśmy myśleć o konwencji ONZ o prawach osób niepełnosprawnych. Ale żeby teraz można było realizować konwencję, to musiały pojawić się te kolejne etapy naszego działania. To wszystko były kroki, które stopniowo doprowadziły do zmian w myśleniu społecznym o niepełnosprawności. Dzisiaj już naprawdę bardzo rzadko się zdarza, żeby jakiś rodzic usłyszał, że niepełnosprawność bierze się z alkoholizmu czy chorób wenerycznych. Skoro więc rodzice zostali pozbawieni poczucia winy, to są bardziej skłonni, żeby aktywnie działać. Chociaż jest wielu rodziców, którzy są na początkowym etapie akceptacji. Z kolei starsi rodzice są umęczeni, mimo że w tej chwili jest sporo form wsparcia również rodziców, między innymi mieszkania treningowe i asystencja. To też wywalczyło nasze stowarzyszenie. Warto wspomnieć, że ta świadomość społeczna zmieniała się i zmienia także pod wpływem materiałów drukowanych. Pamiętam, jak powstało nasze pismo Społeczeństwo dla Wszystkich. Z panią profesor Anną Firkowską-Mankiewicz byłyśmy na kongresie w Hadze. Te wizyty w Europie organizowane przez Międzynarodowe Stowarzyszenia Rodziców Osób z Niepełnosprawnością miały bardzo duży wpływ na nasze myślenie. Rozmawiałyśmy wtedy o tym, że nie możemy liczyć na to, że informacje o naszych działaniach będą się same rozprzestrzeniać, bez naszego udziału. No to stwórzmy czasopismo. Ale jaki tytuł? Wymyśliłyśmy, że to będzie Społeczeństwo dla Wszystkich.
Kwartalnik ukazuje się od wielu lat, jest na wysokim poziomie. Problemem jest to, że wychodzi za rzadko. Musimy stale dokonywać wyboru tematów. W jednym numerze musi być wszystko. Artykuły osób z niepełnosprawnością, sprawozdania z działalności, relacje z wydarzeń self-adwokackich, a także informacje naukowe oraz materiały szkoleniowe. To wszystko musi się znaleźć na kilkunastu stronach. Self-adwokatura, gdyby ją zdefiniować, to bezpośrednie występowanie we własnym imieniu, chociaż ze wsparciem, przez osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Istotą jest to, że osoby mówią we własnym imieniu i same stają się rzecznikami własnych spraw. Gdyby spojrzeć historycznie na rozwój self-adwokatury w Polsce, to pierwsze warsztaty dla self-adwokatów odbyły się w Łucznicy we wrześniu 2001 roku. To było wielkie przeżycie dla nas wszystkich. Rozmawialiśmy o wsparciu osób z niepełnosprawnością oraz motywowaniu ich do mówienia o swojej sytuacji. Warsztaty odbywały się jeszcze przez kilka lat. Zajęcia dotyczyły m.in. przygotowania do podjęcia pracy, prawa pracy oraz prawa medycznego. Podejmowaliśmy też kwestie występowania publicznego oraz podstaw wiedzy prawnej i obywatelskiej. W listopadzie 2003 roku wzięliśmy udział w międzynarodowym projekcie dotyczącym wypracowania metod pracy z grupami self-adwokatów z krajów kandydujących do Unii Europejskiej. Projekt trwał do września 2004 roku. Międzynarodowe spotkania odbyły się w Czechach, Polsce i na Słowacji. Uczestniczyliśmy również w międzynarodowym projekcie Inclusion Europe. Od czerwca 2005 roku do października 2006 odbyły się 3 seminaria, 2 w Budapeszcie i jedno w Brukseli. Obserwowaliśmy zachowania i pragnienia osób z niepełnosprawnością intelektualną i podążaliśmy za nimi. Po świecie krążyły już wtedy projekty konwencji ONZ o prawach osób niepełnosprawnych. Widzieliśmy, jakie prawa są wymienione, wyciągaliśmy wnioski i działaliśmy. W dodatku spotkania w Łucznicy odbywały się w niezwykłej atmosferze. Osoby z niepełnosprawnością były zafascynowane tym, co się działo. Konsekwencją spotkań w Łucznicy były nie tylko projekty międzynarodowe, ale też tworzenie grup self-adwokatów w kolejnych miastach: Gdyni, Lublinie, Poznaniu, Rybniku, Szczecinie, Tomaszowie Lubelskim i Żorach. W ten sposób rozwijała się ta idea i rosła satysfakcja nas wszystkich. Self-adwokaci naprawdę czuli, że to są nowe możliwości. Powstało na przykład internetowe Radio Sowo. Jedna z dziewczyn z zespołem Downa przeprowadziła ze mną wywiad. Przyjechała do mnie do domu, była przygotowana, poruszała ważne tematy. Byłam wzruszona, bo to przecież był efekt jej pracy nad sobą.
Wyszedł bardzo ładny wywiad. Chociaż stale brakuje nam pieniędzy, to ciągle mamy nowe pomysły. Świetną prowadzącą Self-Adwokatów jest Dorota Tomaszewska. Ma niezwykłe wyczucie, dorobek i osobowość. Self-adwokaci rozwijają się, ponieważ mają do tego warunki. To jest to, co od początku nas tak zafascynowało, czyli nowa droga dla nich. W tej chwili self-adwokatura jest w gruncie rzeczy szansą na rozwój obywatela. To już nie jest dziecko, to nie jest niepełnosprawny. To jest obywatel, który widzi i rozumie świat. Potrafi się w nim odnaleźć. Myślę, że ta nowa droga nie jest jeszcze dostatecznie rozumiana. Nie dla wszystkich jest oczywiste, że osoba z niepełnosprawnością jest pełnoprawnym uczestnikiem życia społecznego, że jest obywatelem. A dla nich to jest bardzo ważne. Oni nie tylko rozumieją, ale też to swoje uczestnictwo w społeczności mocno przeżywają. W 2005 roku organizowaliśmy wystawę fotografii Chrisa Niedenthala, prezentującą osoby z niepełnosprawnością intelektualną przy pracy. Przy okazji pozowania do zdjęć ich bohaterowie dzielili się swoimi przeżyciami, opiniami, pragnieniami. Zebrałam te wypowiedzi i zestawiłam je z opiniami na te same tematy wyjątkowych osób, głównie papieża Jana Pawła II, ale również innych filozofów. Wyszło z tego coś fantastycznego. Okazało się, że istota poruszanych zagadnień przez osoby z niepełnosprawnością intelektualną i wybitnych umysłów jest taka sama. Aczkolwiek korzystanie z pojęć, ze spojrzenia na ten problem było na różnym poziomie, co jest oczywiste. Oto wybrane cytaty osób z niepełnosprawnością intelektualną. Teraz nie złoszczę się. Jestem bardziej spokojny. Staram się. Chcemy założyć rodzinę bez rodziców. Zamieszkać bez rodziców w mieszkaniach chronionych. W tej grupie można nauczyć się żyć, bycia z ludźmi. Nie podoba mi się, że niektórzy ludzie z niepełnosprawnością są traktowani jak powietrze. Grupa mi pomaga, gadamy o problemach. Gdy robię to, co wiem i rozumiem, i sama decyduję, to jestem szczęśliwa. Zależy nam na kontaktach z innymi. Chcemy znaleźć pracę. Nauczyłam się w tej grupie rozmawiania. Do tego, kto pracuje, mówi się proszę pana. Chcemy powiedzieć, że my jesteśmy samodzielni. Myślę, że self-adwokatura powinna być traktowana na równi z edukacją, już nie mówiąc, że na równi z rehabilitacją, logopedią itd.
Uważam, że ludzie są przekonani do tego, że self-adwokatura jest ważna. Choć oczywiście są tacy, którzy nie czują tego tematu. Ale myślę, że głównym hamulcem jest brak pieniędzy. Bo jak czytam wypowiedzi osób z niepełnosprawnością, to jest zdumiewające, że oni sami dochodzą do tego, czym jest self-adwokatura. Oni czują się obywatelami, czyli widzą siebie wśród innych. Widzą też swoje możliwości, ale i zobowiązania. Self-adwokaci mówią, chcą być wysłuchani i poważnie traktowani. Zresztą to też widać w tych wypowiedziach. Nie podoba mi się, że niektórzy ludzie z niepełnosprawnością są traktowani jak powietrze. Czyli chodzi o szacunek. W gruncie rzeczy wszystkie działania, w tym rozwój self-adwokatury, rozpoczynaliśmy w tym samym czasie co świat. Na przykład wczesną interwencję zaczęliśmy wtedy co Francuzi, a przecież w Polsce były wówczas dużo gorsze warunki. Założenia Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych zaczęliśmy realizować wcześniej, niż została przyjęta przez ONZ. Myślę, że to był efekt działania zgodnego z naszymi wartościami i humanistycznym podejściem.